Co można głupiego tu zrobić, proszę pana?
Proszę pana, e, e, odpowiem na dole będąc, e, dewagując.
Wjechać w dziurę. <laughs>
Ale mnie dobiło.
Co pan robi w tej dziurze tam? <laughs>
To nie widać?
O! Uciekaj! O kurde! Pięknie! To było piękne! <laughs> To było piękne i wszystko jest nagrane!
Ta kanapa, ta kanapa, ta kanapa ci pomogła, bo tak to
Weź pomóż, bo...
Dobrze, że spierdoliłeś. <laughs> Ta, ta kanapa go uratowała, bo tak to by poleciał do góry.
Ale doleciałby, no nie doleciałby. Weź pomóż, bo on się obsuwa.
Teraz mu nie przeszkadza, teraz to wyciągarkę dawaj. No bo i tak trzeba go wciągnąć.
Aaaa!
Wyłączył się sam. Borys, sam zgasł.
Tak. Wow!
Zróbmy coś głupiego, to my. Weź tu stań tyłem.
to ci upadło drugi telefon.